Panie Tomaszu, no znów słuchacz napisał do pana Tomasza. Potrzebna pilna pomoc. Jestem, przyjacielu. O co chodzi? Nie wiem, czy to, co zdarzyło się w poniedziałek w szkole, w której pracuje moja żona, jest efektem wygranej pana Lecha K., pisze słuchacz. Mianowicie dyrekcja szkoły nakazała przygotowanie propozycji wplatania elementów patriotycznych podczas lekcji chemii, fizyki, biologii czy matematyki. Pomyślałem, pomyślał słuchacz, że pan, tęga głowa, ma się te cebule. Na pewno podsunie nam jakiś pomysł. Boże, jeśli to prawda, co słuchacz pisze, to jestem pod głębokim wrażeniem, po angielsku deep impact. Bo oto bowiem mamy tu do czynienia z wielkim osiągnięciem. Mówię to ze wzruszeniem i tak, z dumą, z wielkim osiągnięciem w dziedzinie fizyki paliw, które będzie miało decydujący wpływ na kolonizację wszechświata. Oto bowiem nadgorliwość dyrekcji omawianej szkoły przekroczyła kilkakrotnie magiczną prędkość światła. Przyszłe pojazdy kosmiczne będą napędzane wazeliną, znaczy wazeliną wyprodukowaną przez dyrekcję tej szkoły. Wkrótce szkoła, słuchacz prosił o nieujawnianie jej anonimowości, będzie najbogatszą szkołą świata. Już niedługo zlecą się do niej NASA, Europejska Agencja Kosmiczna, chińscy kosmonauci i inne bajkonury. Towaru nie braknie. W szkolnej kotłowni będzie się wkrótce paliło platyną, dolarami i uranem bardzo wzbogaconym, a palacz będzie na koksie. No a jeśli chodzi o porady i wskazówki, jak wpleść elementy patriotyczne do chemii, to hołd dla dyrekcji, dodajemy słusznie się należący, zajął mi dzisiaj troszkę niezmarnowanego czasu i rad udzielę jutro. Proszę słuchać RMF FM, najlepsze rady.